Gdy myślisz o tym, co wydarzy się jutro, odpowiem ci, ty wybierasz. Wybierasz z nieograniczonego potencjału możliwości, ponieważ wszystkie warianty twojej rzeczywistości już istnieją. Twoje stany psychiczne mają nieustanny wpływ na to, jakie sygnały wysyłasz do wszechświata i co do ciebie wraca w postaci okazji, lekcji lub wyzwania. Zrządzeniem losu błędnie nazywamy to, co jest naszą życiową drogą, która nie zawsze jest łatwa, czasem pełna bólu i niepewności. Ale jest w tobie moc, dzięki której możesz poczuć swoją sprawczość i odwrócić bieg zdarzeń. Pozwól, niech pojawia się to, czego chcesz, zanim wiesz, czego chcesz. Cześć. Ten film opowiada o tym, że nie wydarza się nic przez przypadek w naszym życiu. Powołamy się na różne teorie, od teorii psychologicznych przez jungowskie synchroniczności, przez podejście kwantowe i duchowe, mówiące o tym, że rzeczywistość jest w nieustannym tańcu wibracji i zdarzeń z naszą świadomością, z tym, co jest przetwarzane przez naszą psychikę. Po 10 latach obserwacji własnego życia i tego, czym osobiście się zajmuję, widzę, jak wiele wydarzeń w moim życiu, zarówno tych manifestacji, które były najpiękniejszym spełnieniem moich marzeń czy intencji, jak i tym, co czasem jest tak trudne, jak choroba albo kryzys, czy zawodowy, czy rozpad związku, jest powiązane z moimi stanami psychicznymi. I rzeczywistość jest naszym guru. Rzeczywistość zaprasza nas do tego, abyśmy zanurzyli się w pełni w doświadczeniach, które przychodzą. I dochodzimy do takiego złotego momentu, kiedy okazuje się, że czy to, co jest tak przyjemne i dobre, czy jesteśmy w stanie to wykorzystać, ale też to, co jest tak trudne i jest dużym kryzysem, czy jesteśmy w stanie to przepuścić przez swoje serce, swoją świadomość, po to, żeby uzdrawiać zarówno swoje stare traumy, swoje rany, ale też zauważyć, że nasza narracja, to w jaki sposób podchodzimy do zdarzeń i do życia, buduje nas i rozwija nas. I w tym filmie udowodnimy, że naprawdę wszystko, co ci się przydarza, nie jest przypadkiem. I wszystko, co ci się przydarza, ma swój sens i swój cel. Taki, jaki mu nadasz. Co słyszę, gdy przysłuchuję się mijaniu czasu?
Jest jak koan, buddyjskie pytanie, zadanie, nie do rozwiązania, które otwiera nieznane przestrzenie umysłu, lecz tu także rolę odgrywa czas.
Umysł potrzebuje czasu, by skrystalizować myśli. A być może to ciąg myśli i zmian tworzy czas. Ale gdy nie ma myśli, jest jakby wieczne teraz. Zauważasz, że wtedy, kiedyś i tam zawsze wyrasta z tu i teraz? Przeszłością i przyszłością włada świadomość i moment obecny.
Gdy skupiam się na przemijaniu, wchodzę coraz głębiej i dalej, w głąb sekund i nanosekund. I nagle nic nie przemija. Wszystko jest. Wszystko dopiero się wydarzy. Już się wydarzyło. Wydarza się teraz. Także wielki wybuch. Wdech i wydech. Mówi się, że synchroniczności są jungowskie, ale tak naprawdę synchroniczności nie przynależą do nikogo, a w zasadzie przynależą do nas wszystkich, dlatego ponieważ synchroniczności są cechą rzeczywistości. To Jung powiedział o tym, że w zasadzie nie tyle powiedział, wysnuł tą tezę po 30 latach badań, konsultacji też z fizykami. Na początku konsultował to po I wojnie światowej z samym Einsteinem, ale później przez długie, długie lata pracował z innym fizykiem kwantowym, Wolfgangiem Paulim. I kiedy korespondowali ze sobą i wymieniali się doświadczeniami, Jung i Pauli zaobserwowali, że to, co dzieje się w rzeczywistości zewnętrznej, jest absolutnie powiązane z tym, co dzieje się w naszym wewnętrznym świecie. Jung przez synchroniczności rozumiał tak zwane nieprzypadkowe koincydencje, czyli nieprzypadkowość zdarzeń, że przychodzi przypadek za przypadkiem, przypadek za przypadkiem, które są powiązane z naszym wewnętrznym stanem psychicznym. I za moment podam przykład. Natomiast w tym filmie tak czy siak nie tyle chcemy się skupić na tym, co tak nieprzypadkowo bardzo nam się wydarza pod kątem cudownych zbiegów okoliczności, co na tym, że cały czas rzeczywistość, to co się dzieje w naszej rzeczywistości, to co jest naszą codziennością, jest odpowiedzią zewnętrznego świata na nasz stan wewnętrzny. Przykładów synchroniczności i ich rodzajów jest dużo. W zasadzie takim podstawowym przykładem jest to, że o kimś myślimy i ta osoba do nas dzwoni. Oczywiście jest pytanie, czy dlatego o niej myślimy, bo ma do nas zadzwonić, czy dzwoni dlatego, że o niej myślimy, ale to za moment odpowiemy na to pytanie razem z Magą. Innym przykładem jest to, kiedy Joseph Campbell, który był autorem wielu książek, między innymi związanych z monomitem, i pisał o archetypach w kulturze i sztuce, kiedy w swoim mieszkaniu w Nowym Jorku pisał o archetypowych zwierzętach i nagle, kiedy pisał o modliszce, taki owad wleciał do jego mieszkania. W zasadzie otwierając okno apartamentu, który znajdował się w środku Manhattanu, ta modliszka pojawiła się na jego parapecie. Więc to są niezwykłe synchroniczności, które nam pokazują, w jaki sposób to, o czym my myślimy, w jaki sposób to, co przywołujemy, nagle pojawia się w naszej rzeczywistości. Mamy niezliczone przykłady też z naszych eventów, kiedy osoby, które przyjeżdżały na nasz event i miały taką intencję, aby poznać tam miłość swojego życia, nagle w 2 dni się zakochiwały i ze wzajemnością wchodziły w romantyczne, wzajemne relacje ze sobą. Natomiast warto tu od razu wspomnieć, że to, że pojawiają się synchroniczności, nie znaczy zakończenia całej tej historii w sposób, w który byśmy chcieli, ponieważ synchroniczności dotyczą stanu splątania tu i teraz z moim tu i teraz, co nie znaczy, że to, co mi się przydarza, ma tak cudowne zakończenie, jak mi się wydaje. Akurat jeśli chodzi o nasze wydarzenia związane z eventami Quantum, to mamy niezliczone przypadki, kiedy ludzie się poznawali, zakochiwali się w sobie na kilka tygodni, na kilka miesięcy, rok, dwa i później się ze sobą rozstawali, chociaż to zupełnie nie było ich intencją. Natomiast to nie podważa, że przychodzi do nas to, o czym myślimy, na czym skupiamy uwagę i co rezonuje z naszym stanem wewnętrznym. Takim momentem, kiedy czuję, że mam dobrą medytację, taki dobry flow, to jest moment, kiedy czuję, że moja świadomość, mój umysł znajduje się jakby poza czasem i poza przestrzenią. W tym momencie czuję taki dostęp do wszystkich potencjałów. My też przekazujemy tutaj w tej przestrzeni, że jakby potencjały, wszystkie potencjały już istnieją. Wszystkie możliwe, najlepsze wersje twojej rzeczywistości już istnieją. Nawiązuje to też do na przykład filozofii Alana Wattsa, ale nie tylko jego. Wykładni tego, że czas jest względny, że wielki wybuch, że wielki wdech i wydech wszechświata się dzieje cały czas, cały czas w tu i teraz, że wszystko w tu i teraz jest to, co było, to, co jest i to, co będzie. Wszystko jest dostępne w tu i teraz. Więc jakby umysł w swoim algorytmie postrzega rzeczywistość linearnie. Coś było, coś będzie, coś jest. Natomiast dla świadomości i dla tego, jak my widzimy czas i co chciałabym Tobie przekazać w tym filmie, żeby inaczej doświadczać swojego życia, to to, że czas jest względny, że cały czas istnieje przeszłość, cały czas istnieje przyszłość i cały czas tak naprawdę jest teraz, w którym to złotym momencie mamy wpływ i na przyszłość, i na przeszłość. I przykładem tego jest, że jeśli poszerzamy się w swoim sercu, na przykład wybaczamy coś sobie albo zaczynamy siebie w pełni akceptować bez oceny, mamy więcej miłości dla siebie i dla swojego życia, to paradoksalnie zaczynamy więcej widzieć z przeszłości dobrych momentów, czyli nawet te trudne momenty na przykład z dzieciństwa albo dorastania, które zostały w naszym sercu, są na nowo interpretowane. Widzimy inną warstwę tej rzeczywistości. I ta warstwa z przeszłości nagle się ujawnia w momencie, kiedy puszczam coś w tu i teraz. Jednocześnie, kiedy w tu i teraz dopuszczam więcej miłości, czy mniej oceny siebie, więcej akceptacji, jednocześnie moja przyszłość się przede mną bardziej otwiera. Jednocześnie ludzie, którzy zaczynają przychodzić do mojego życia, też mnie nie oceniają, też mnie bardziej akceptują. Dlatego, że od innych dostajemy dokładnie to, co jesteśmy w sobie w stanie sami dać w tym momencie. Jeśli w tu i teraz chcemy czerpać z pełni potencjałów, z tego, czego naprawdę pragniemy w naszym życiu, to zachęcam Cię, żeby odejść od liniowego postrzegania czasu, że coś było, coś będzie. Przyjmij, że wszystko jest teraz, że to, czego pragniesz, obfitość jest teraz, miłość jest teraz, akceptacja jest teraz, wszystko jest w Tobie. I odwołując się do tego, jak bardzo rzeczywistość jest z nami powiązana, z naszym wnętrzem, i odwołując się do tego, że czas jest względny, to tak naprawdę przez zmianę tu i teraz, przez to, co mamy w swoim sercu i jak przyjmujemy siebie i tą rzeczywistość w teraz, masz na to wpływ, to będziesz przyciągać, inaczej rezonować z tym, co do twojego życia ma przyjść. Jeśli w pierwszej kolejności sama, sam to wpuścisz do swojego wnętrza, w tu i teraz, nie czekając na przyszłość, nie warunkując tego od przeszłości, tylko w tu i teraz wpuścisz to, czego chcesz w swoim życiu więcej. I tutaj Asia mi podpowiada, więc ściągnę tę metaforę z naszego pola, że aktywuj ten magnes.
Aktywuj ten magnes.
Mamy tutaj hasło przewodnie, aktywuj ten magnes. Wyobraźmy sobie, że wiele, wiele wariantów naszej rzeczywistości istnieje w polu potencjałów i każdy z tych wariantów rzeczywistości ma swój magnesik, swoją wibrację, swój magnesik. I ty w swoim sercu, w swoim wnętrzu masz też ten magnesik, tę wibrację. I poprzez to, jak aktywujesz i czy aktywujesz w ogóle magnesik, to zaczynasz przyciągać. Taką energię zaczynasz przyciągać. Energie są neutralne w w swojej naturze. Więc my przyciągamy energie, które wibrują z tym, co jest w naszym sercu. Natomiast ważne jest to, że przeszłość tworzy algorytmy w naszym umyśle, czyli że na przykład miłość ma jakoś wyglądać, że miłość to jest spotkanie tej i tej osoby i bycie z tą i z tą osobą w bliskiej relacji, albo że obfitość to jest zarabianie tyle i tyle w tej firmie. Natomiast to nas prowadzi na manowce, dlatego że to jest algorytm umysłu, czyli inaczej to jest nasze wyobrażenie z umysłu na bazie przeszłości. A wychodząc ponad czas i idąc do wyobrażenia właśnie tych wszystkich potencjałów, tych magnesów, które są wokół, my nie możemy mieć bardzo konkretnego założenia, jak coś ma wyglądać, tylko poczuć w serduchu to, co ma zawitać w naszym życiu, nie zakładając dokładnie, jaką to ma mieć postać. Czy to jest zrozumiałe? Czy to jest zrozumiałe? Najwyżej Maga uzupełni.
Cześć, z tej strony Maga. Słuchajcie, przychodzę wtrącić tutaj trochę ciekawostek z psychologii. Jako że zaraz ją kończę, to nie mogę nie myśleć po prostu o tych takich smakowitych kąskach psychologicznych, nawet jak słucham o duchowych rzeczach, które wiadomo, że z tą psychologią się łączą, ale dotyczą trochę innych sfer. Ale tutaj od razu przyszła mi do głowy taka ciekawostka, którą znamy świetnie w środowisku psychologicznym z psychologii międzykulturowej, ponieważ byli tacy badacze, jak na przykład Edward Hall czy Robert Levin, którzy zajmowali się prawie całą swoją karierę tematyką czasu i tego, jak ludzie postrzegają czas. I to, co oni i wielu innych badaczy z dziedziny psychologii międzykulturowej wnieśli do tej dziedziny, pokazuje tylko, jak bardzo czas absolutnie nie jest czymś obiektywnym i że nie ma jakby prawdy o czasie. Wszystko to, co wiemy o czasie i nasze wszystkie koncepcje dotyczące właśnie na przykład liniowego postrzegania czasu są tylko i wyłącznie gdzieś tam naszymi ludzkimi koncepcjami, które dawno, dawno, dawno temu stworzyliśmy po to, żeby nauczyć się poruszać w tych rzeczywistościach. I właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak to się różni nawet tutaj, na Ziemi. Nie tylko jakby czas na Ziemi, a czas w kosmosie. Wylądujemy na Ziemi. I słuchajcie, na przykład w krajach europejskich czy w Stanach Zjednoczonych, w wielu, wielu miejscach na świecie postrzegamy czas liniowo. Stworzyliśmy taki koncept, ponieważ służył on naszej rzeczywistości. Oznacza to, że widzimy czas jako przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Wszystko dzieje się w ciągu przyczynowo-skutkowym. Robimy jedną rzecz, pojawia się kolejna, kolejna, kolejna. I w ten sposób funkcjonujemy. Mamy fokus na przyszłość, na planowanie, Poruszamy się w harmonogramach, w planach, nie tylko dlatego, że tak nam wygodnie, że mamy poczucie, że wtedy mamy panowanie nad swoim życiowym chaosem, ale po prostu my ten czas nie tylko w ten sposób rozumiemy, ale też czujemy. To jest w nas zakorzenione od pokoleń. Ale słuchajcie, nie wszyscy ludzie tak mają. W innych rejonach świata, na przykład to jest bardzo, bardzo widoczne w krajach afrykańskich, ale też we wschodniej Azji, w części Ameryki Południowej. Czas w ogóle nie jest liniowy. Czas jest cyrkularny, czyli porusza się w takich okręgach, w cyklach. Nie ma czegoś takiego, że coś jest jedno po drugim. I dzieje się to dlatego, że te kultury działały zawsze sezonowo. Tam dużo bardziej była widoczna planowanie życia w zgodzie z naturą. Dużo bardziej poruszano się na przykład w zgodzie z kalendarzem lunarnym, który też jest cykliczny. Więc oni w ogóle nie rozumieją tego konceptu, w którym my się poruszamy, tych przyczyny i skutków. Dla nich wszystko dzieje się w ciągu, w kole, na różnych płaszczyznach. Chcę powiedzieć jedną rzecz i muszę ją dobrze ująć. Co sprawia, że na przykład te kultury mają dużo bardziej elastyczne podejście do czasu. Nie wymuszają tego ciągu wydarzeń, który my w naszych kulturach wymuszamy i tego oczekujemy, tej przewidywalności. Oni są dużo bardziej tacy elastyczni, dużo bardziej potrafią wielowątkowo patrzeć na rzeczywistość. I to już jest jeden dowód na to, że ta rzeczywistość czasowa nie jest jednowymiarowa i jedna. Mamy różne sposoby postrzegania, a one zostały stworzone dlatego, że potrzebowaliśmy nauczyć się poruszać w rzeczywistości. I dla każdego ta rzeczywistość jest inna, więc każdy ma inne postrzeganie. A więc podsumowując, nie ma czegoś takiego jak obiektywna prawda na temat czasu.
Jedną z największych umiejętności w życiu jest poddać się prądowi życia, jest poddać się. Poddać się temu, co przychodzi. Za chwilę Maga Wam poda doskonały przykład tego, jak to Magita powiedzieć?
Dlaczego to jest ważne nie tylko dla naszego serca, ale też dla naszych umysłów?
Dlaczego to jest ważne nie tylko dla naszego serca, ale też dla naszych umysłów. Za chwilę Maga. A ja od swojej strony chciałam powiedzieć, że nic mnie tak dużo nie nauczyło. Nic mnie tak nigdzie tak głęboko nie zabrało, jak moment, kiedy poddałam się temu, co mi życie zaczęło przynosić. Ponieważ to, co przychodzi najlepszego dla nas, jest związane z tak zwanym zaufaniem nieznanemu. Czym jest nieznane? Nieznane jest nieograniczonym potencjałem. Niektórzy mówią, że nieznane to jest Bóg. Inni postrzegają jako nieznane jako coś, co wychodzi w ogóle poza wyobrażenia umysłu.
I kiedy poddamy się nieznanemu, nagle przychodzi więcej okazji, przychodzi więcej bogactwa doświadczeń. Nasz umysł nie jest w stanie tego zaplanować. Umysł jest algorytmem. Świadomość, poddanie się jest potencjałem. Świadomość poddania się, umiejętność poddania się jest poddaniem się potencjałom, które przychodzą. I na sam koniec takie krótkie ćwiczenie, ale też zachęta do tego, że to, co mówię, ty już wiesz. To, co mówię, nie jest tezą, to jest, masz anegdotyczny dowód ze swojego życia, że tak jest. Przypomnij sobie te najlepsze momenty, które ci się wydarzyły w twoim życiu. Te najlepsze. I zauważ, że wszystko, co najlepsze wydarzyło się w twoim życiu, było lepsze niż to, co twój umysł mógł sobie wymyślić. To jest pierwsza rzecz. A po drugie, to w ogóle nie było planowane. To nie było zrealizowane dlatego, że był taki plan na życie. To się zamanifestowało dlatego, że płynąłeś czy płynęłaś z nurtem życia i poddałaś się temu, co przychodzi. Więc mój przekaz na sam koniec dzisiaj też jest taki, żeby poddać się temu, co przychodzi. Żeby poddać się, ale nie w formie biernej. Nie takiej, że poddaję się i jestem tylko biernym graczem w grze zwanej życiem. Wręcz przeciwnie. Poddaję się temu, co przychodzi, ale jestem kreatorem w interpretacji tego, co przychodzi. Wykorzystuję każdą rzecz, czy to jest okazja, czy to jest choroba, czy to jest zakochanie, czy to jest rozstanie, czy to jest małżeństwo, czy to jest rozwód, żeby powiększać siebie w tym, powiększać swoje doświadczenie. I wtedy zauważymy, że kiedy siebie w tym poszerzasz, powiększasz, przyjmujesz na klatę lęk, przyjmujesz na klatę wstyd, przyjmujesz na klatę złość, że ostatecznie jesteś w stanie przemienić to w sobie w odwagę, w siłę, moc, miłość, wdzięczność. I po czasie, po takiej nocy zawsze przychodzi dzień. I zawsze przychodzi kolejna rzecz, która sprawia, że czujesz bardziej siebie, poznajesz bardziej siebie. Kolejne okazje zaczynają przychodzić. I to jest wielkie wow, kiedy to odkryjemy. Tyle dzisiaj z mojej strony. A ty, Magida?
Klaudia powiedziała coś takiego, że opowiem Wam o tym, czemu odpuszczenie jest nieważne tylko dla serca, ale też dla umysłu. I żeby Was zaciekawić tym tematem, przywołam temat naukowców, też wielu matematyków, którzy na przykład pracowali pół życia nad jakimiś super skomplikowanymi równaniami i spotykali się ze ścianą.
Bardzo często ich takim mechanizmem zamierzonym działania nie byli w stanie tak świadomie się poddać, powiedzieć: ok, odpuszczam, niech moja głowa to rozwiąże, tylko wymuszali taki stan pracy umysłu, która się dzieje poza świadomością, czyli poza tą kontrolą. I wiecie, co robili? Szli spać. Szli spać. Tylko po to, żeby to odpuścić, żeby pozwolić, żeby ich umysł pracował w innym trybie niż ten, który oni kontrolują. I ten efekt nazywa się efektem inkubacji. Na czym on polega? Słuchajcie, w momencie, kiedy my działamy, jesteśmy zafiksowani na czymś, na jakimś pragnieniu, na jakimś celu, to my świadomie podejmujemy działania, myślimy, myślimy, myślimy w celu rozwiązania tego. I czasami na przykład to się dzieje już tak skomplikowane dla naszego umysłu, że to wchodzi tylko w jedną wielką fiksację i wcale się nie zbliżamy do rozwiązań. I to może być rzecz życiowa, taka bardzo techniczna, typu naprawienie czegoś, a może być też coś tak głębokiego, jak na przykład poszukiwanie miłości. W tym kontekście to nie ma znaczenia i to i to będzie jakimś takim abstrakcyjnym konceptem w momencie, kiedy nie wiemy, co z tym zrobić. I słuchajcie, jest coś takiego jak podświadomość i to jest jeszcze mądrzejszy element naszej głowy, niż nam się wydaje. I w momencie, kiedy my odpuszczamy pracę nad czymś, to to się dalej w nas dzieje na poziomie podświadomym. I nasz umysł, słuchajcie, jest taki mądry, że na przykład problem, który jest super złożony, w swojej podświadomości rozkłada na czynniki pierwsze w ogóle bez udziału naszej świadomej głowy i z tymi małymi fragmentami sobie radzi i szuka na nie rozwiązań i potem to składa i na przykład, słuchajcie, myjemy naczynia, myjemy naczynia i jest wow, eureka i nagle, że tak powiem, znikąd przychodzi rozwiązanie. A to jest tylko dowód na to, że ten umysł sobie poradził z tym gdzieś tam po swojemu, rozłożył to tak, jak potrzebuje i przyniósł nam to rozwiązanie nie dlatego, że to po prostu się z kosmosu pojawiło, tylko dlatego, że on cały czas nad tym pracował, ale dlatego, że mu na to pozwoliliśmy. No i właśnie wielu naukowców też w ten sposób funkcjonowało, ale że często jest nam trudno wejść w ten efekt inkubacji, to właśnie na przykład takim sposobem na wejście w to jest sen, ale też właśnie taka praca nad tym, żeby to tak odpuszczać. Ważne jest, żeby jakby to bardzo pokazuje, że odpuszczenie nie oznacza rezygnacji. My odpuszczamy obsesyjne myślenie i planowanie i rozwiązywanie rzeczy po to, żeby rzeczy mogły się dopasować z rzeczywistości, z podświadomości, rozwiązać, żeby mogły dziać się jakby na swoich płaszczyznach, swoimi własnymi torami iść, bez naszego naprawdę ograniczonego, świadomego myślenia i działania. Więc efekt inkubacji, działanie podświadomości to jest to, co może nam dać wiele rozwiązań. Największą trudność z takim odpuszczeniem mają osoby, w sumie pewnie większość z nas w jakimś stopniu, które mają taką potrzebę kontroli i takiego ciągłego zawiadywania rzeczywistością, kontrolowania i kierowania nią. Ale fajnie było, gdybyśmy sobie zdali sprawę z tego, że ta nasza kontrola i zawiadywanie światem to nie jest jakby cały nasz potencjał. To jest działanie tylko i wyłącznie ze świadomości. Więc do tych osób, które mają silną potrzebę kontroli, pamiętajcie, jeżeli tą kontrolę puścicie, to wy dalej jesteście sprawczy. Tylko że na poziomie podświadomym, a nie świadomym. To działanie wciąż jest z waszej strony i nawet z większą mocą. Tylko musimy dać dojść do głosu i dać pole do działania naszej podświadomości. Też w naszej podświadomości zakodowana jest cała nasza życiowa wiedza. Wszystkie nasze doświadczenia, cała mądrość, którą w sobie niesiemy, też zależy jakie kto ma poglądy, ale też od pokoleń. To jest cała mądrość, którą w sobie niesiemy i ona jest właśnie zakodowana w podświadomości. Więc tym odpuszczeniem jednocześnie dajemy temu uznanie i pozwalamy, żeby ta cała nasza mądrość mogła się wykazać. I to się dzieje dopiero w momencie, kiedy tą kontrolę i tą świadomość puszczamy. Dajmy dojść do głosu z psychologicznego punktu widzenia naszej podświadomości, a z duchowego punktu widzenia naszemu wyższemu ja. I ta, i ta przestrzeń dzieje się absolutnie poza naszym świadomym umysłem. Więc zróbmy temu miejsce.
Podsumujmy w punktach nasze wystąpienie z Magą. Wszystkie potencjały już istnieją. Mają one neutralną energię i są przyciągane do naszego życia poprzez zmiany, które czynimy dla siebie samych i w sobie. Rzeczywistość i nasza codzienność jest powiązana z naszą świadomością i tym, co pojawia się na poziomie uczuć, myśli, przekonań, zwłaszcza tych nieświadomych. To, co trudne i bolesne, przywołuje nas do tego, byśmy nauczyli się miłości do samych siebie, abyśmy w tych trudnych momentach byli dla siebie w pełnej akceptacji. Czas jest względny. Dokonując wyborów i zmian w teraz, masz wpływ na to, co nowego wyłania się z przeszłości, a nie zostało zauważone, i co nowego wyłoni się jutro.
Postrzeganie czasu jest zakorzenione w kulturze. Nie istnieje więc obiektywna prawda o czasie.
Zaufanie nieznanemu jest jedyną opcją, by wyjść poza znany algorytm umysłu i programowanie podświadomości, a więc uwolnić się od przeszłości.
Odpuszczenie jest ważne także dla umysłu. Odpuszczając świadomą kontrolę, dajemy miejsce naszej życiowej mądrości i potencjałowi podświadomości.
Dziękujemy Ci za subskrypcję, komentarze i zostawione uznanie dla naszego nagrania, mając nadzieję, że przywraca Ci ono wiarę w moc własnej kreacji. Zapraszamy gorąco do naszych przestrzeni quantum. Linki znajdziesz w opisie filmu.